Jest godzina ósma. Super. Moje okulary robocze czas założyć. Nagrywa się? To się nagrywa. To są te? Kurde, nie wiem. Ta, te brudne. <laughs> Mogłem je wyczyścić, co nie? Trochę. Zakurzone są całe. Poobijane, słuchajcie. Zobaczcie, widzicie? Kurde. Czy to jest obicie, czy... Czy coś się tu przylepiło? Chyba obicie. Spróbuję je... Hmm. Dzień dobry. Słuchajcie, zaraz wracam. Muszę umyć okulary. Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, cztery dni. Cztery dni w tym tygodniu. Do zrobienia jak najwięcej. Elektryk jest w drodze z pomocnikiem dzisiaj. Także powiedział, że zrobi wszystko dzisiaj. No to zobaczymy. Mam nadzieję. <laughs> A my będziemy zakrywać za nimi normalnie, wiecie, płytami. Muszę podjechać pierwsze co po kilka joistów, żeby skończyć ramę, tam poprawić jedno otwarcie, bo jest za wąskie do pantry. Tam mały error powstał przy przykręcaniu joista, to tam jest jeden joist do odkręcania tak naprawdę, bo z pośpiechu Przemek yy, za kreską postawił joista, a nie przed kreską, ale to to jest tam, wiecie, mały błąd. Więc potrzebujemy z... Ile tam joistów zostało? Zostało? Nie wiadomo. Z dziesięć joistów weźmiemy, nie?
No.
No tam chyba nic nie ma praktycznie, tak?
Nie wiem, nie pamiętam.
No. Ale potrzebujemy, bo potrzebujemy na boksa do belki, nie? Potrzebujemy czerwoną płytę. To może od razu weźmiemy ją, żeby tą belkę zakryć, co nie? Żeby nie jeździć milion razy. Znaczy w sumie to... No teraz jak położymy joisty, to możemy kilka płyt położyć, tak? Od razu. Na wstęp. Cement mamy?
I don't know.
Cement chyba jeszcze został, nie? Musimy wziąć hardwalla, żeby te gniazdka poobstawiać. Wszystkie. Powycinać, poobstawiać. No i Jak mówię, to by... Pan elektryk musi od tego chyba zacząć, od pierwsze co od gniazdek, a my musimy płytę przykręcić z jedną na tą dużą ścianę. Tam będą z trzy płyty przynajmniej. No, od tego chyba trzeba zacząć. Później milion spotlightów trzeba będzie kupić, obsadzić je. No jest trochę roboty, powiem wam, ale to opanujemy. Śpieszę się, pogadamy już na miejscu, to wam wszystko poopowiadam na miejscu. Let's go. Uważam, że Travis Perkins schodzi na psy. Jak im nie powiesz i nie poprosisz, nie? Żeby coś zrobili z cenami, to was rypią, słuchajcie. Jakby te, te układy typu, że jesteście stałymi budowlańcami, przestają trochę albo schodzą już na drugi plan. Pytałem w piątek specjalnie, żeby się upewnić, ile kosztuje mnie płyta, nie? Gipsowa. Już nie chodzi o kwotę. Znaczy chodzi o kwotę. Rachunek mi zabrał, bo powiedział, że teraz workout. Zaraz wam powiem historię. Wziąłem tylko dwie plaste, dwa, dwie płyty normalne, e, pięć normalnych, dwie pożarowe. Bo tą stal zazwyczaj trzeba obrobić tą czerwoną. I pytałem, jaka jest cena. I wyobraźcie sobie, że na pożarówce ponad trzy funty za sztukę mnie cisnął dzisiaj. Zapłaciłem. A na podstawowej płycie tam też prawie trzy funty, nie? I mu... I wróciłem do niego po pytaniu, znaczy jak już zapłaciłem, mówię, sprawdziłeś ceny? Tak, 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 sprawdziłem. Wychodzę, sprawdzam cenę na rachunku, mówię, o nie. Nie, nie odpuszczę tego, bo wiecie, może to jest piętnaście funtów na tym rachunku, w sumie, może dwadzieścia, ale tego się nazbiera podczas jednego projektu, naprawdę. Jeżeli będziecie nieuważni, to pieniądze po prostu wam wylecą z portfela. Musicie po prostu uważać, nie, co robicie, jeżeli chodzi o wydatki. Zresztą każdy chyba rozsądny człowiek by tak zrobił. Wracam do niego i mówię, stary, pytałem w tamtym tygodniu, mówię, jakie są ceny tych produktów i wcześniej, ale cały czas widzę, że jednak robicie swoje, nie? Mówię, nie podoba mi się to, zaznaczyłem to temu człowiekowi. Mówię, chciałbym, żebyś to ogarnął, bo, ma, bo przez ostatnie tygodnie dopłacam do interesu w tym momencie, nie? I nie chcę za każdym razem pytać, jaka jest cena, bo to nie jest okej dla mnie. Okej, zostaw to ze mną. Wziął ten rachunek i powiedział, że zrobi mi kredyt. Wiecie, no to taka bez sensu droga, nie? Co, będę się kłócił przy każdym rachunku o to, ile mam zapłacić? Nie. Zmienię po prostu suppliera, czyli będę jeździł kawałek dalej, nie wiem, do Selco albo do, do Coversa po drodze i, i zapomnę o Travisie, nie? Po prostu zwyczajnie było po drodze, zjeżdżałem, brałem, czubdan. Ale może się tak skończyć, że po prostu przestanę z nich korzystać, nie?
Jeżeli się nie dogadamy, bo dawa, dawałem im znać już kilka tygodni wstecz, że coś jest nie tak z tymi cenami, żeby zwrócili na to uwagę. I za każdym razem, co drugi raz jak podchodzę zapłacić, ktoś mnie obsługuje i jest, chce mnie robić w bambuka. Mówię, o, raz czerwona lampka, drugi raz czerwona lampka, trzeci raz czerwona lampka. I teraz już przyatakowałem gościa na ostry, mówię, słuchaj, albo to ogarnisz, albo nie wiem, będę musiał szukać innego suppliera. Gdzie indziej będę jeździł po zakupy, jeżeli tak. Pozdro. Nie no, nie, nie jestem zdenerwowany, tylko po prostu zwyczajnie nie lubię takich zagrywek. Siemano, robaczki, jest zadyma z samego rana, bo elektryk już chce działać, chce wszystko wiedzieć na hura, więc trzeba było mu wszystko wytłumaczyć. I zaraz weźmie się za robotę, musi to sobie rozplanować. Więc szybko, szybko, bo on chciał dzisiaj tylko jeden dzień tutaj być, ale coś ma takie wrażenie, że może się nie wyrobić. Ja mówiłem. Więc, yy, no, my się bierzemy za tą ściankę, za przygotowanie pod gniazdka i lecimy z tym. Słuchajcie, musimy sobie zrobić miejsce. Musimy zapytać się klientki, co się dzieje z tą izolacją, czy ona tu zostaje, czy ja mam ją dotykać, czy w dupie, bo podobno był jeszcze ktoś od dachu w sobotę. Jeszcze raz i namawiali ją, żeby zrobiła jednak płaski dach. Nie wiem, nie wiem jaka będzie decyzja, bo wiecie, ktokolwiek tam wejdzie, będzie chciał cokolwiek robić, to tak naprawdę wzruszy całą tą konstrukcję, która tu jest. Czyli może się okazać, że ja poprzykręcam płyty, porobimy się, narobimy się, a ktoś to po prostu spierdzieli, nie? Dobra, lecimy. Teraz będę nagrywał. Chciałem wam powiedzieć, że ten, y, zmieni... przez weekend, przez, przez weekend zmienili nam stal. Ona już nie jest nasza. <laughs> Nie, wszystko jest w porządku. Słuchajcie, boksik powstaje. Joyce wjechały tu i tu. Tu akurat podwójnie, bo tak mieliśmy możliwość, że wypełniliśmy stal loginsem, a później poszła belka. Tam zrobiłem, <clears throat> uzupełniłem ściankę. Chłopaki już mają połowę albo więcej kabli rozrzuconych tak naprawdę. Także jest ok. My jedziemy po kawę. Muszę się dowiedzieć, co z tą izolacją, bo ona mnie denerwuje. Klientka miała kontakt z jakimś gościem od dachu, jeszcze jednym, jutro przychodzi jeszcze ktoś podobno. I za chwilę, nie wiem, co oni podejmą za decyzję, ale to jest takie już męczące trochę. Więc nie wiem, czy oni to wymienią na płaski dach, czy co tu się będzie działo, nie mam żadnego pojęcia. Ja mam robić swoje i będę robił swoje. Dzisiaj wjadą tam płyty na tego boksa, wjadą płyty na tą ściankę, wjadą płyty na ściankę, jedną, dwie może do, do tego pomieszczenia tam, gdzie ma być piec. Także będzie się jeszcze działo. Jedziemy po kawę.
Eee, wszystko? Klucze mam? Mam. No i tyle w temacie. Także chłopaki działają, my działamy. Poprawiłem kilka loginsów na ściankach, bo przeszkadzały pod gniazdka. Muszę zadzwonić, żeby skipa zabrali, bo szkoda, żeby on tu tak stał taki pełny, bo już więcej nie dorzucimy przecież, nie? Jeszcze zaraz będą chcieli ode mnie więcej pieniędzy za niego. Więc ja już skipa zamawiać nie będę teraz. Nie, nie ma sensu, żeby nie stał tutaj na wakacje, wiecie. Taki pusty, nie? Zamówię. A druga sprawa, że przetrzymywałbym go wtedy bez sensu, nie? Więc niech go zabiorą. Let's go. Będą zakupy. Ogólnie przerwę zrobiliśmy sobie, ale po co? I po kawę, tak? Kawę kupiliśmy, tak, dobrze. Kawa, lukozada, woda. Idziemy. Musimy trochę płyt poprzykręcać teraz. Elektryk gdzieś pojechał, pewnie po puszki. My przekręcimy mu pierwszą ściankę tą kuchenną, żeby wiedział, gdzie ma zrzucić kable. Przesyłka jakaś czeka. Jakiś komunikat mi przyszedł na telefon. No ile tej wody wyciągnąłeś, bo tutaj są cztery butelki.
Ja jedną.
To jeszcze jedna wypadła w samochodzie? Dobra. Hello. How are you? I'm good, good, good. <laughs> Poczekajcie. Sekunda. Proszę się nie denerwować. Rafał sprawdza telefon. Tu się dzieje tyle, słuchajcie, że jest koniec świata. Tam mamy zapiętą ściankę. Tu mamy już e, powyprowadzane. <clears throat> Właśnie robimy tamtą ściankę. To jest jakaś gonitwa. Jeszcze chcemy skoczyć z Kubą e, po płyty może dwie. Jest za piętnaście trzecia. Cały czas jest cały czas do przodu, nie? Światła są porozprowadzane, gniazdka są porozprowadzane. No po prostu kocioł. Dzisiaj tu jest kocioł, ale, ale naprawdę jest dużo pracy zrobione. Mamy pod wentylatory wszystkie kable porobione, pstryczki, światła na zewnątrz. Po prostu zrobię wam update na koniec, bo nie, nie mam czasu teraz. Słuchajcie, przesyłki zostawiają, nie wiem, o co tu chodzi, ja tego nie dotykam. A, widzę, ekstraktor przyjechał. O! O! Jest o, wyciąg do sufitu już. Ciekawy jestem, czy pstryczki przyjechały. Bo tam w tym jednym kartonie może się okazać, że są pstryczki. Czekajcie. Możliwe, że tam są pstryczki. Fragile jedno jest. Sekunda. Czekajcie.
Co my tu mamy? Nie, to jest, to jest do ekstraktora. Patrzcie, rura i tak dalej. Dobra, a tu? Tu jest. To jest jakiś, nie wiem, fuse box? Co? Jaki fuse box? Co? Nie potrzebujemy fuse boxa. Elektryk sam ogarnia fuse box. A tu mogą być pstryczki. Timer model. Aha, tu są te wyciągi, słuchajcie. Tak, tu są wyciągi. Dobra. Nie mamy pstryczków do światełek. Co prawda tam są proste, tam nie ma nic schodowego i tak dalej. Tylko będą normalnie zasilane w puszce i światło. Także pod tym względem chłopaki naprawdę zrobili kawał dobrej roboty, powiem wam szczerze. Nie ma żartów. Dzisiaj to jest taki ogień, bo wiecie, kiedy ja mogę nagrywać, chodzić i gadać, to jest super, ale jak jest taki ogień, a tym bardziej zależy mi na tym, żeby jednak skupić się na tej pracy te cztery dni, to ja mam w głowie, że chciałbym się z wami podzielić czymś, co robię, ale nie jest to dla mnie priorytet, niestety, wybaczcie. Priorytetem dla mnie jest zrobić tą pracę, więc poprawiłem ściankę na początku, wiecie, kilka loginsów, bo tam trochę error był, gdzieś coś trzeba było poprawić, podokręcać yy, tą ściankę główną, tam do, dokręciłem dwa joisty, bo też nie w te miejsce poszły, więc takie pierdoły, już nawet nie chce mi się o tym opowiadać. Po prostu jestem skupiony, chcę to zrobić, job done. Jutro mam w planach zakryć wszystko już płytami. W większości. Jedyne co zostawię, to tylko zostawię tam yy, Izie, albo jak przyjedzie jutro, no to zrobi szybko coś, co umożliwi mi zamknięcie sufitu, bo w środę chciałbym, słuchajcie, plastrować. Zrobić coś z plastra. Taka jest prawda, trzeba będzie okleić okna, wiecie, płytami gipsowymi. Bla, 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 obstawić kątowniki, no trochę jest. Więc myślę, że spokojnie do końca tygodnia coś z tego plastra tam zrobimy z Kubą. Są szanse. Dużo rzeczy zostało zrobione, słuchajcie, przez trzy tygodnie. Nie? Dzisiaj poniedziałek, jak to zwykle trochę człowiek osłabiony <laughs> po weekendzie, ale tu nie ma lipy, nie ma, nie ma, nie ma czasu nawet na jakieś te ro- rozmyślania, tylko trzeba po prostu się mocno wziąć do kupy i, i do przodu. I tak się dzisiaj stało, na pełnej bombie, słuchajcie, czterech chłopów cały czas się tam dzieje, du, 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 du. Tylko słychać narzędzia, nie? Także lecimy.
Powiem wam, nie będę tu jeździł po zakupy, bo, bo nie, bo, bo nie. Powiedziałem, że to są, to jest oszustwo, nie? Bo teraz byłem e, jeszcze raz po płyty, dostałem inną cenę. Mówię, słuchaj, jaka jest cena wreszcie płyt gipsowych, bo to jest chyba coś nie tak. Mówię, za każdym razem dajecie mi inną cenę, nie? Mówię, czy to jest taka polityka, mówię, czy w jaki sposób, dlaczego mnie traktujecie w ten sposób? Mówię, dawałeś mi cenę inną w tamtym tygodniu, dałeś inną cenę mi rano, teraz inaczej mi skasowałeś. Więc no, daj mi tą cenę, bo ja nie, nie rozumiem już tego, nie? I on mówi, że o, teraz są płyty na promocji. Ja mówię, no, ale tą cenę, co teraz mi mówisz, to był, mówiłeś mi inną w piątek. Mówię, stary, zdecydujcie się, jaką wy macie cenę, bo to jest bez sensu, żebym ja tu przyjeżdżał po materiał, gdzie wy jesteście drożsi, nie? Wolę podjechać do Selco, naprawdę, uwierzcie mi, zbałamucę ekstra pięć minut na trasie, bo to nie jest jakoś super daleko. Ale ostatecznie chyba sobie daruję z nimi, bo jestem wściekły, nie? Za takie traktowanie. No są drodzy, skurczybyki, nie? Się zrobili tacy drodzy. Trzeba uważać, naprawdę, słuchajcie, robicie większe remonty, jeżeli robicie sami, no to wiadomo, będziecie liczyć te pieniądze. Ale taki budowlaniec jak ja, który robi usługę ogólną i tam wlicza ten materiał, a później trafia, tak wiecie, codziennie musi się negocjować z cenami, no to jest męczące, nie? Męczące. Mam pięć płyt, wracam, wziąłem dodatkowo śrubki i wracam. I lecimy na robotę, to jeszcze coś poprzykręcamy. Słuchajcie, moi drodzy mili, ten odcinek jest dziki, bo tu naprawdę, naprawdę, uwierzcie mi, się cały czas coś działo. Gniazdka, e, spery, e, wkuwanie, następne, gniazdka, kable do światła, kable do detektorów. Tu już jest wszystko przyprowadzone, boksy, ścianka zakryta, tu też częściowo zakryta, tam e, zakryta, tylko zostało nam z tej strony, bo tu jeszcze gniazdko zrobiliśmy. Dodatkowo zdecydowałem klientowi, że zrobimy tu gniazdko. Tam doprowadziliśmy kabel na zewnątrz, ale mi się wydaje, że my go... Nie wiem, bo jeszcze cały czas wiecie, o czym myślę, czy nie wykorzystać tej przestrzeni, nie? Na jakąś półkę czy coś. I możliwe, że ten kabel wymienię na dłuższy, wtedy będzie można tu jakąś półkę wstawić, nie wiem, myślę o tym. Poza tym mamy wszystkie światła tu rozrzucone, mamy pstryczki porobione, jeszcze tutaj nie, nie ma płyty, więc... Yy, ale już są kable przygotowane, będzie sekcja na światła tu, plus na światła zewnętrzne, już też kabel jest przygotowany, już to jest wszystko poprzewiercane. Już siedzą tutaj, czekają. Eee, co jeszcze? Chyba wszystko głównie, to całe te puszczanie to trochę zajęło, nie? Kuba.
Wiem, że ty wszystko zrobiłeś, jesteś zajebisty. Tu mamy kabel przygotowany już na światło w kuchni. Zdecydowaliśmy, jak puścimy lampki w tej części i wyjdzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć lampek tutaj, plus pendanty, nie? Bo była kiedyś tam rozmowa. Tego boksa musimy przyciąć. Ogólnie już jest przygotowany boks. Jeszcze trzeba tylko tutaj zrobić zabudowę. Kawałek płyty jeszcze mamy, także powinno wystarczyć, tak? Chyba wystarczy, nie? Na ten kawałek. I job done. I zostały nam cztery płyty, więc płyta wjedzie tu. Jutro z samego rana, płyta z tamtej strony, tam. I trzeba będzie pojechać po ilość płyt na sufit. Także jutro będzie kręcenie, kręcenie, kręcenie. Elektryk zaczął najpierw ogarniać starą instalację. Po prostu co tu się działo, to on się sam za głowę łapał. Mówi: Rafał, nie wiem, ale to jest bałagan, co tu się dzieje. Ja tutaj nawet nie za bardzo mogę kabli poodcinać, bo za chwilę się dowiemy, że tu prądu nie ma wreszcie domu. Więc to, co mógł, to odciął, a to, co nie mógł, nie chciał nawet dotykać, tylko zostawił, po, po, po ten, pozabezpieczał te kable, yy, zrobił w ringu i do widzenia. Masakra. Także co, słuchajcie, yy, tak to wygląda na tą chwilę, poniedziałek. Yy, jutro będzie jeszcze gorzej <laughs> i zobaczymy się jutro, tak czy siak. Także jutro będą update'y. Jutro prawdopodobnie elektryk wróci i będzie skrzynkę wymieniał, bo większość kabli ma już rzucone. Taka sytuacja. Lecimy do domu. Trzymajcie się. Ciao.